No i dobra, kolejna część testu. Zaskoczę Was. A tutaj sarenki, proszę bardzo. Zaskoczę Was. Test z takim oto pługiem. Pług obrotowy, rabewerk, lekka rama dosyć. No ale jednak mimo wszystko zapotrzebowanie na moc jakieś tam jest, tak? Nie wiem, MF3060 sobie z tym pługiem radzi i to nawet bardzo dobrze. Z racji tego, że ten ma 50 koni, no to zdemontowałem mu przedpuszki. No i robimy próbę, tak? Bardziej mnie interesowało to, jak się będzie zachowywał z tym pługiem. Czy będzie zrywało mu przód, czy będzie stabilny podczas prowadzenia. Na chwilę obecną jedziemy po polnej drodze, tak? Więc gdzieś tam szybko nie jadę, ale nawet na asfalcie jak jechałem, stabilność cały czas była, gdzieś tam tego przodu nie zrywało. Tak samo tutaj na tej polnej drodze ten pług sobie cały czas gdzieś tam pływa na tym podnośniku, tak? Cały czas go tam góra, dół miota, tak? Gdzieś tam sobie pływa, widać. Ale przód cały czas pozostaje nam przy ziemi, nigdzie go tam nie odrywa, także stabilność podczas jazdy jest jak najbardziej. Pole miało być nieorane, miało być bezorkowo, dlatego zostało zrobione agregatem podorywkowym, była zrobiona podorywka, teraz na wiosnę miało być zrobione tylko na głęboko, ale no cóż, czego się nie robi dla testu, tak? Dla porównania, zobaczyć, raz z czystej ciekawości, zobaczę, jak to się będzie zachowywało. W razie coś zrobimy dwa przejazdy czy trzy przejazdy na wiosnę agregatem, to się zrobi, załatwi temat i nie będzie nawet śladu po tym. Ale jeśli będzie fajnie, no to zrobimy cały tam półhektarowy kawałek, jest tam 56 arów dokładnie. No testu spalania wam nie zrobię, no bo ciągnik nie jest w tym momencie pod korek zalany, tak? Tutaj gdzieś jeszcze jakiś dojazd do pola. Także no po prostu się nie da. Także, no mówię, spotkamy się na miejscu, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, a w sumie jest w sumie jest niedaleko, także może żeby była ciągłość, a nie, wróć, jeszcze będę musiał go ustawić, nie, to i tak będę musiał się rozłączyć z wami. Także zobaczymy się już tam w trzecim przejeździe, ustawię jedną stronę, ustawię drugą, zobaczę, jak to wszystko będzie szło, bo oczywiście pług jest rozregulowany, punkt ciągu i tak dalej, rozregulowany. No ustawiony jest pod MF-a, tak? Tutaj mamy inną szerokość, więc z automatu wszystko nam się zmienia. Dobra, no to na razie. No i co? Ciąga nam, skurkowaniec nam ciąga, proszę bardzo, jedziemy. Wiadomo, lekka ziemia, dużych oporów nie ma, 1500 obrotów mamy, 1600 akurat tam skoczyło, przepraszam, ale ogólnie na 1500 dwójeczka, proszę bardzo, jedziemy.
Mówię, agregatem było płytko robione, nie było głęboko. Ktoś mówił, że dymi. Nie wiem, czy to jest dymienie, czy to nie jest dymienie. Wydaje mi się, że raczej dymku nie widać. Spróbujemy mu po garach dać. O, kopcia delikatnego puścił, ale to takiego. Jeszcze zejdziemy z obrotów, zejdziemy, zejdziemy. I teraz. No nie wiem, moim zdaniem 60 bardziej kopci. No ale cóż. Tak to wygląda, orzemy na ostro. Co prawda mówię, przedpłużki zdemontowałem, żeby było troszkę lżej. No i gdzieś tam na tych korpusach nam się zaczepiają jakieś korzenie perzu i tak dalej. To pole też nie było orane w zeszłym roku. W tym roku był tutaj... Co tutaj było w tym roku? Żyto było chyba tutaj? Nie, wróć, tu był owies. Tu był owies, ale też bezorkowo był zrobiony. Przed owsem było żyto i żyto było też bezorkowo zrobione. Także to jest pierwsza orka od 3 lat. Głębosza tu nie było oczywiście, bo mówię, piasek, więc nie widziałem sensu dawania głębosza. Aczkolwiek teraz jak zacząłem orać, to zastanawiam się, czy nie. Proszę, podnosimy. Ładnie, elegancko. No na tylnym korpusie nam się ukleiło strasznie. Rewers miał zgrzytać. Słuchać? Nie zgrzytnął. Jeżeli rewers zgrzyta, to są dwie możliwości. Albo coś jest spierdzielone, albo w sumie to trzy. Albo jest coś spierdzielone, albo źle wyregulowane, albo operator robi coś nie tak. O, musimy popuścić trochę tą stronę, bo ta strona za głęboko wchodzi w robotę. Zaraz to zrobimy. Przypominam, że w mechanicznym rewersie ciągnik musi się do końca zatrzymać. To nie jest elektrohydrauliczny, że ciągnik się toczy do przodu i już mu pakujemy mu rewers, tak? Nie może tak być, nie może mieć miejsca taka sytuacja, tak? Musi być tak, że ciągnik się zatrzymuje i dopiero wtedy wrzucamy rewers. No i tak to wygląda. Jedziemy. Spróbuję później trójką jechać, zobaczę, jak się będzie zachowywał na trójce. Można powiedzieć, że pług już jest ustawiony. Skiba jest ostra. Nie wiem, czy to na filmie będzie widać, pewnie będzie widać. Jest na ostro zrobiona, fajnie. Więc taka zimowa może być. Woda się będzie zatrzymywać.
No i tak to leci, tak? Arbosik sobie pracuje, większego obciążenia nie czuje. Widać tutaj, czekajcie, zejdziemy z obrotów, zejdziemy. Do 1200 zejdziemy, 1200 mamy. Jest 1200, oj, za dużo, za dużo, za dużo. Janusz, za dużo. Dobra, jest 1200. I teraz patrzcie, daję mu w podłogę, żeby nie było. Czy to jest taki straszny kopeć? Tak strasznie kopci naprawdę? Jeszcze raz. 1200 i w pizdę. Nie ma chmury dymu, jak to niektórzy tłumaczą. Jeżeli jest chmura dymu, to coś jest nie tak. Zgłaszać do serwisu, tak? I to robić, dopóki jest gwarancja, bo później zostaniecie z tym i będziecie płacić masę kasy. Oczywiście też nie ma tak, że tego dymu nie będzie w ogóle widać, tak? Będzie go widać, owszem. Musi być go widać, bo tu nie mamy żadnego układu czy katalizacji spalin, tak? Czy to właśnie AdBlue, czy właśnie gdzieś tam jakiś DPF, EGR i inne rzeczy, tak? Tego wszystkiego nie mamy. Więc ten ciągnik będzie dymił, ale nie może być tak, że chmura dymu za nim jest, tak? No chyba że ciągnie, nie wiem, 12 ton, przykładowo, no. Nie wiem, w sumie nie mam pojęcia, nie testowałem go z przyczepami. To nie mam pojęcia, czy on to pociągnie, czy on tego nie pociągnie 12 ton. Dobra, obracamy. Teraz powoli. Cyk. Jak widać, bardzo ładnie sobie radzi z obrotem. No i co? Próbujemy trójkę. Pokażę wam, jak to wygląda z trójką. A z trójką to wygląda tak. Jedziemy około 9 na godzinę teraz. Widać, skiba się zupełnie inaczej układa. Proszę, równiutko wychodzi, ale nie o taki efekt nam chodzi, tak? Do końca. No i teraz co? Damy mu znowu 1200, niech sobie zejdzie. Dajemy mu 1200, 1200. Nie dymi, tak? No i co? Pedał. I co? Może I naprawdę tej orki nie wykonujemy płytko, ta orka idzie głęboko, tak? To jest głęboka zimowa orka, wyorujemy żółtą ziemię, proszę bardzo. Na tej glebie głębiej się nie da robić tego, tak? Zaraz się posypią komentarze i opinie. Daj go do mnie w glinę. Ciekawe po co, jak ja gliny nie mam. Masz glinę? Kupuj ciągnik 200 koni, tak? Zapinaj czwórki pługi i ciągaj. Na moje hektary wystarczy zupełnie ta maszyna. No przede wszystkim przemawia ekonomia, tak? Ekonomia, no niestety. Ten ciągnik kosztuje niecałe 100 tysięcy. Chcąc kupić John Deere'a, musimy wydać tych tysięcy 200, no. I to nie znaczy, że będzie lepszy, bo będzie zielony. Albo szybszy, bo będzie czerwony. Także zobaczcie, śmiało radzi sobie elegancko. Naprawdę jestem pod wrażeniem. Trójka, 1500 obrotów. Nawet momentami nie ma 1500. Jest gdzieś koło 7 na godzinę. Naprawdę wielki szacun. Jeszcze raz powtarzam, przedpłużki zostały zdemontowane. Także jakbyśmy mu założyli jeszcze przedpłużki, podejrzewam, że miałby dużo, dużo ciężej, ale myślę, że byłby w stanie to ogarnąć. Wszystko da się płynnie obracać. Mamy siłownik na jednym wężu, nie wiem, czy to będzie widać, tu pokażę, na jednym wężu jest podpięty siłownik, więc trzeba dźwignią dwa razy machnąć przy obrocie. Ale to mówię, w razie coś to można sobie tam, właśnie tak jak ja sobie robię na końcach, że tą ziemię mogę otrząść czy coś, nie? Dobra, teraz wyjdziemy z maszyny, pokażę wam, jak to wygląda. Akurat sobie ich trochę obczyszczę. I wyjdziemy z maszyny, troszkę go obczyszczę, pokażę wam, jak wygląda bruzda. Szkoda, że metrówki nie wziąłem. Ale to naprawdę nie jest płytko, tak? To jest naprawdę, naprawdę fajna głębokość. Szukamy bruzdy, dna bruzdy. O, nie znajdziemy dna bruzdy, bo tu piasek nam od razu wychodzi. Kurza stopa.
No to będzie o tak. Gdzieś dno bruzdy. No to zobaczcie. Nie wiem, jak to pokazać. Tak pokazać może widać. Widać? Może widać. Zobaczcie, to jest dłoń. To jest dłoń i jeszcze gdzie na dłoń. Tu jest dłoń do tego miejsca. I tu jeszcze prawie na dwie dłonie, tak? W domu zmierzę mniej więcej, tam mniej więcej będzie obraz. Chyba że zaraz zadzwonię do znajomego, przywiezie metróweczkę. No nie wziąłem niestety. Ale naprawdę głębokość i to, jak on sobie radzi z tym wszystkim, to jest imponująca, tak? Zobaczcie, naprawdę jesteśmy na pograniczu głębokości, tak? Mamy żółty piasek się wyoruje, więc wykonujemy normalną orkę, tak? Tak jak tutaj, proszę, też jesteśmy na pograniczu. Jest wszędzie. Tam nawet trochę za głęboko pociągnęliśmy, bo za dużo żółtego jest. Ale naprawdę, naprawdę jestem pod wrażeniem, że on sobie radzi. Naprawdę jestem w szoku. Ziemia też jest lekko zmarznięta. Gdzieś te grudy się pokazują, nie? Ale no kurde, no szok. No normalnie szok. Maleństwo 50 koni ciąga trójkę obrotówkę. No szok. Ale test, nawet nie myślałem. Myślałem, że przejadę dwa razy i będziemy uciekać, tak, z tego pola. A tu jednak się okazuje, że nie, że on sobie spokojnie to zrobi. Tak wiadomo, gdzieś tam pod ziemniaki w cięższej ziemi może by nie zrobił, tak? No nie wiem, trudno mi jest się odnieść, tak? Robimy na takiej, na jakiej mamy luźną. Na jakiej mamy luźną. Nie wziąłem sobie szpachelki żadnej. No mówię, nie przewidywałem, że spędzę tutaj tyle czasu. Ale mamy patyczek. Mamy patyczek jakiś. A nie, wróć. Młoteczkiem stukniemy może. I może nam rozpadnie. Nawet od przedpłużka mocowania nie zabrałem, tak? Nie zdjąłem. Dobrze, że nie zgubiłem. Pięknie. Ostatni zawsze najgorzej się zakleja. Nie wiedzieć czemu. No mówię, mogłem ich wyczyścić, ale no mówię, nie przewidywałem, że tu będzie taka robota. Szok. Normalnie szok jeszcze raz. Jestem pod wrażeniem i naprawdę szacunek. Naprawdę szacunek dla maszynki. Dobra. Na razie kończę, później jeszcze w trakcie wam tam coś tam dogram.
No i dobra, robota zrobiona. Zaorane mamy wszystko. Teraz taki bonusik dorzucimy w ramach testu i dokładnego sprawdzenia maszyny, jak sobie radzi z pługami trzyskibowymi. Tutaj może parę słów na temat tego cholernego zaklejania tutaj. Niestety pługi stały na dworku, nie były niczym zakonserwowane. No i tak to się robi, nie? Także na koniec Wam dogramy jakiś bonusik taki. Extreme test. Zobaczymy, czy da sobie radę. <laughs> Sam jestem bardzo ciekaw. No ale dobra, to do zobaczenia na ekstremalnym teście. No i jedziemy. Orzemy ugór, który nieruszany był. No może nie ugór, może ściernisko bardziej, które było nieruszane od początku żniw. Tutaj bruzda jest, dlatego ta pierwsza skiba mało bierze. Później w następnym przejeździe będzie już pług, że tak powiem, cały brał. Maszyna będzie miała troszkę ciężej. No i dobra, mamy drugi przejazd. Głębiej się nie da. Widać, co się dzieje. No dalej nie chodzi. Dalej brak dymu. No i dobra, to tyle w ramach bonusu. Do następnego.